Po niekrótkiej przerwie spowodowanej okolicznościami kompletnie niezależnymi od nas, tylko niestety od YouTube'a, sprowadziliśmy kolejne auto ze Stanów Zjednoczonych. Tym razem jedyne takie w swoim rodzaju V osiem w Audi S cztery. Dlaczego jedyne takie? Bo to jedyna, jedyna, absolutnie jedyna A cztery, a w zasadzie S cztery, która była produkowana z V osiem. I w dodatku pierwsze auto na świecie tego segmentu, czyli segmentu D z V osiem.
Partnerem materiału jest Carfax. Chcesz sprawdzić historię swojego samochodu albo auta, które zamierzasz kupić? Wejdź w opis tego odcinka, kliknij w link i skorzystaj z kodu rabatowego.
Wiecie, co jest najbardziej wyjątkowego w tym samochodzie? Nawet nie sam silnik. Najbardziej wyjątkowe jest to, że to była pierwsza na świecie w dwa tysiące trzecim roku limuzyna segmentu D z silnikiem V osiem. B M W czy Mercedes wówczas stosowało tutaj silniki sześciocylindrowe, a tutaj mamy V osiem wzdłużnie ustawioną, wzdłużnie ze względu na to, że za nią jest skrzynia biegów i jest napęd na cztery koła. Malował to ktoś? Sam? We własnym zakresie? Czy jak? To trzeba będzie zedrzeć, na to nie zwracajcie uwagi. Tak samo jak tutaj chyba brakuje znaczka Audi. I powiem Wam, otworzyłem tę maskę i się zastanawiam, jak Audi ten silnik tutaj zmieściło. Prawda jest taka, że jeżeli patrzymy generacyjnie, to tak naprawdę w B sześć generacji była już ta V osiem, ona była bardzo krótko produkowana, bo pokazano ją w listopadzie dwa tysiące trzeciego roku, a już w czerwcu dwa tysiące czwartego zaprzestano. Natomiast tutaj mamy generację B siedem i w niej przez około dwa i pół roku była produkowana S cztery, czyli z tym silnikiem V osiem. Tę jednostkę tutaj o pojemności cztery i dwóch litra, która ma czterdzieści zaworów i oczywiście osiem cylindrów wzdłużnie ustawionych, zaszczepiono, przeszczepiono z Audi A osiem, ale oczywiście odpowiednio zmodernizowano. Cały blok jest aluminiowy. Co ciekawe, chłodnica oleju, a w zasadzie, e, komora olejowa, jest podzielona na dwie po to, żeby ten olej lepiej się był rozprowadzany po całym silniku. Z ciekawostek mamy tutaj alternator, który jest chłodzony cieczą, wodą i ma dwie niezależne chłodnice. Dół całego bloku aluminiowego dodatkowo wzmocniono, tam gdzie jest korbowód, żeby lepiej pracował. Ale największe wrażenie, a w zasadzie zagadką jest to, jak to wszystko tutaj upchnięto. Bo ta komora wydaje się przystosowana maks do silnika sześciocylindrowego. Zobaczcie, jak to wszystko tutaj jest zabudowane po bokach, od strony grodzi, tam dalej jest skrzynia biegów. Tutaj z przodu, jak jest niewiele miejsca pomiędzy całym blokiem. Ten blok, tak na dobrą sprawę, jest bardzo przesunięty do przodu, bo jak spojrzycie sobie na oś samochodu przednią, to ona tutaj przebiega, a cały silnik jest przesunięty do przodu. Ty wiedziałeś, że tak będzie?
Oczywiście, że wiedziałem.
No bo w A osiem to ten silnik...
Przede wszystkim dzień dobry.
A dzień dobry.
Witam w FurMax Garage.
Oczywiście. No, no macie nowy garaż, widzę właśnie.
Tak.
Piękny i światło wpada z tamtej strony. Szkoda, że klim- o klimatyzacji zapomnieliście. A czy nie, jest, przepraszam.
A nie było terminu.
Tu jest jeden nawiew, tam jest drugi nawiew, więc stoję idealnie tak, żeby mieć przewiew dzisiaj przy trzydziestu trzech stopniach na zewnątrz. Wybaczcie, jak zacznę laktację.
No co, no tutaj auto jest ogólnie bardzo fajne, ale wiadomo, że mają problemy z, z miejscem te silniki, prawda? Bo, bo przede wszystkim zrobili taką wtopę, że no umieścić taki duży silnik w takiej małej komorze, no to później one się bardzo grzeją. Druga sprawa, auto nie trzyma nigdy serii. Chłopaki na grupach piszą Audi, że on nie wypluje trzysta czterdzieści cztery koni, tyle ile powinno mieć w serii, tylko będzie gdzieś między dwieście sześćdziesiąt a trzysta koni.
No co ty mówisz?
Tak.
To jest dużo mniej.
Dużo mniej.
trzysta czterdzieści cztery było w danych technicznych i czterysta dziesięć niutonometrów.
Tak. czterysta dziesięć niuta.
Co ciekawe, jak na silnik wolnossący, to te czterysta dziesięć niutonometrów bardzo wcześnie osiągał, bo już przy około trzech i pół tysiąca obrotów. Więc to jest mega nisko jak na silnik wolnossący. Spodziewałbym się bardziej czterech, czterech i pół, a nawet pięciu tysięcy obrotów.
Pierwsze co, co zalecają, żeby w ogóle zrobić przy tym samochodzie, to wymienić świece, sprawdzić cewki, później zajrzeć do kolektora oczywiście, ale pomijając ten fakt, jest jeszcze jedna bolączka, która no bardzo gdzieś tam mm, ogranicza tą moc, mianowicie katalizatory i wydech.
Mhm.
Tam też bardzo dużo, że tak powiem, ucieka.
A nie wiem, czy to nie jest największa bolączka tego samochodu. Największa bolączka to jest tam z tyłu. Bo oczywiście nie sprowadziliśmy samochodu całego. Na szczęście tutaj z przodu wszystko jest ok, z jednego boku jest ok, z drugiego boku jest ok. Lakier jest naprawdę zadbany, ładny, fajny, niewypłowiały, a największą bolączką jest to, czyli auto dostało z tyłu.
W bardzo fajnym stanie jest lakier.
Dostało prawdopodobnie od większego od siebie samochodu, jakiegoś suwa, ponieważ zderzak, jak widać, jest poobdrapywany, gdzieś tam ma jakieś wgniotki, ale najbardziej dostała klapa, nie mamy bocznych reflektorów, a to jak otworzymy, no to widzimy, że tutaj jest trochę więcej.
Mhm. Że podłoga.
Pas ten wzmacniający, który jest tam, jest cały, co ciekawe, o, jak tam go widzicie.
No bo zderzak to odbił po prostu, nie? Bo jest plastikowy.
Tak, zderzak dokładnie odbił i tam widać te wzmocnienia, wszystkie są całe i układ wydechowy jest cały, natomiast o, to dostało najbardziej w tym miejscu. Nawet ta wanienka jest cała i tam nic się złego nie wydarzyło. O, proszę bardzo. O, jest koło.
Pełnowymiarowy.
Pełnowymiarowe, dokładnie, wow. No jak widać, ta wanienka tam jest cała, czyli dostał górą i dobrze, i źle. Dobrze. Wiecie dlaczego? Bo klapa bagażnika jest dokładnie taka sama jak w Audi A cztery i kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. Nie?
Zderzak trzysta złotych.
Zderzak kosztuje trzysta złotych, więc liczę przynajmniej, że naprawa będzie po pierwsze krótka, a po drugie będzie tania. A tania nawet z tego względu, że niektóre części się ostały.
Ty, no nawet kurde lampę jedną mamy całą, druga jest zbita.
No ale po co będziesz kupował lampę, jak lampy kosztują pięćset złotych?
Komplet?
No, no coś koło tego.
Naprawdę? Na obie strony? I od razu będą europejskie, bo tutaj widzę, że kierunkowskaz chyba będzie czerwony jednak.
Dokładnie. Czerwony na sto procent jest.
Na sto procent jest czerwony.
Ach, nie udało się.
Na szczęście. Nie tym razem. Nie tym razem. Więc to uszkodzenie uznać mogę za kosmetyczne, szczególnie, że żaden z błotników nie jest podgięty, nagięty.
Tylko nie trzaskaj. Nie, tu mamy przerysowany błotnik troszkę.
Tutaj jest, przy...
Tak.
no ale to nawet nie było przy tej okazji tej kolizji moim zdaniem, tylko wcześniej pojawiła się taka rysa.
Mhm. No.
Moim zdaniem wystarczy wycieniować to ładnie i eksperci tak będą w stanie to zrobić, więc do lakierowania pozostanie nam klapa bagażnika i pozostanie nam błotnik. I to, e, przepraszam bardzo, zderzak.
Zderzak. Proszę bardzo.
I będzie to w zasadzie jedyna część, jaką trzeba będzie polakierować w tym samochodzie, gdyż jak spojrzymy sobie na Carfax, który widzę tutaj wydrukowałeś, to wcześniej ten samochód nie miał żadnej szkody.
Tak. Oczywiście jestem przygotowany jak zawsze.
Miał trzech właścicieli i to wszystko z Carfaxu nam wynika. Ma sto siedem tysięcy mil przebiegu, czyli sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu tysięcy kilometrów.
Tak.
Jak na dwa tysiące szósty rok, czyli samochód, który ma osiemnaście lat. To naprawdę nie jest duży przebieg.
Tyle co mój Chrysler.
Bo to oznacza, że ktoś będzie, ktoś jeździł nim maksymalnie te dziewięć dziesięć tysięcy kilometrów rocznie. No i samochód ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć stron, czyli solidnie serwisów i udowodnione jest, że rzeczywiście bywał na wszystkich, nie tylko koniecznych przeglądach, ale nawet miał wymieniane takie rzeczy w salonie Audi, jak czujnik położenia wału korbowego.
Tak.
Więc to oznacza, że mechanicznie będzie prawdopodobnie w bardzo dobrym stanie i taką mamy nadzieję. Trzech.
Zaznaczmy jeszcze tylko, kto znalazł taki piękny egzemplarz, prawda?
Ja.
Bardzo śmieszne.
No tak, wysłałem ci go i powiedziałem kup teraz.
Nie, ja znalazłem ten samochód.
Ale ja kazałem ci kupić, to jest tak, jak ja bym znalazł. Nie, rzeczywiście. Dawid go wyczaił, cena wynosiła dwa tysiące czterysta dolarów. I jak go zobaczyłem, obejrzałem sobie dokładnie, jak sprawdziliśmy Carfax, to mówię kupuj. Kupuj, chociaż cena mogłaby być trochę niższa.
Mogło być trochę niższe.
Bo do tego sześćset dolarów trzeba było dołożyć na opłatę aukcyjną, czyli razem trzy tysiące dolarów i dwa tysiące euro opłat celnych w porcie, plus transport, który kosztował około tysiąca tam dwustu czy trzystu dolarów, więc razem mamy cztery tysiące dwieście dolarów i dwa tysiące euro.
Tak. Tak. Mhm.
Natomiast patrząc na tą historię serwisową, na to jak ten samochód jest mimo wszystko z zewnątrz zadbany i na niewielką szkodę, to wydaje mi się, że to będzie dobra inwestycja.
No jakby to był przód, no to bez sensu wtedy kupować za takie pieniądze.
Za takie pieniądze.
Ale jak to jest tył za takie grosze, no to...
Dobra inwestycja z tego względu, że auto było bardzo krótko produkowane, bo B siedem z tym silnikiem wychodziła tylko przez okres dwa cztery i nawet to była końcówka dwa cztery, bo od listopada i nawet to była końcówka dwa cztery, bo to było chyba od listopada dokładnie i w dwa tysiące ósmym też wcześniej zakończono, więc to był okres około dwóch i pół, trzech lat, bardzo krótko i to jedyne S cztery z V osiem.
Mhm. dwa cztery do dwa osiem. Tak. Tak. Z B sześć przechodziło wtedy na B siedem. Bo weszło B osiem pierwszy.
W dodatku, no oczywiście, że tak, no jeszcze B sześć było, no ale B sześć przez rok tylko i tak naprawdę właśnie B siedem.
Nie. Nie, w B sześć była. Od dwa tysiące trzeciego roku, tak.
Ale B siedem uznaje się za facelifting B sześć. Wnętrze masz dokładnie takie samo. Budę masz identyczną, zmieniły się reflektory z przodu, zmieniły się światła z tyłu. To jest dokładnie ten sam kazus, co było w przypadku Passata z tego samego okresu, czyli tam chyba B sześć to było rozwinięcie B pięć, czy tam B siedem to rozwinięcie B sześć, już nie pamiętam dokładnie jak. Wnętrza tych aut były identyczne, platforma była ta sama, różniły się nieco designem, choć Audi nazywało je generacyjnie nowymi modelami.
Tak.
To, co się w B siedem zmieniło względem B sześć, to było na przykład to, że były inne sprężyny, inne amortyzatory. Zmieniono cały sprzęt audio na taki, który nie ma C D, tylko ma D V D. Zmieniono, i to jest ciekawe i bardzo fajne, rozkład mocy na przód i tył, bo tutaj mamy quattro oparte na torsenie, i ten torsen w B sześć miał tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w takim ustawieniu neutralnym, a tutaj to już jest czterdzieści na przodzie i sześćdziesiąt na tyle.
Mhm. Tak. sześćdziesiąt na tył.
To było spowodowane tym, że ten silnik tutaj z przodu powoduje, że z przodu mamy więcej masy.
Tak. Ale w momencie uślizgu i tak mają pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Nie? W momencie uślizgu to on nawet jest do stu procent na tył w stanie przenieść. W tym torsenie już w B siedem.
No tak.
Więc to zmieniono. Jest oczywiście centralna blokada mechanizmu różnicowego elektroniczna tutaj, więc może sobie ten moment płynnie przechodzić pomiędzy przodem a tyłem. No i to, co tutaj mamy, to mamy Tiptronika.
Mhm.
Mamy przede wszystkim wnętrze, które jest niestety w gorszym stanie niż zewnętrze, bo fotel, który jest tutaj w środku, w środkowej części wykonany z alkantary, jest już no mega zmechacony. Wątpię, czy to da się doprowadzić do idealnego stanu bez konieczności przeszywania tej części.
A może uda się kupić taki fotel? Bo to też jest rozwiązanie.
To też nie jest rozwiązanie i to też nie byłaby zła opcja, tylko wtedy trzeba kupić dwa w identycznej kolorystyce.
Mhm. No dokładnie.
Tamten jest brudny, ale w znacznie lepszym stanie ma tapicerkę. Tutaj z tyłu też jest brudno, ale ta tapicerka jest w naprawdę dobrym stanie.
Mhm.
Nie?
Jest fajnie zachowana. Przede wszystkim ja to lubię to szczotkowane aluminium, bo to się w przeciwieństwie do piano blacków nic na tym nie widać.
Nic nie widać, bo to już jest e, fabrycznie porysowane.
<laughs> Tak, fabrycznie to porysowali.
Tak można powiedzieć. No naprawdę, bo ono ma takie szlify, nie?
No ale Łukasz, zacznijmy od tego, że w tych samochodach, takiej B siedem z roku dwa tysiące szóstego, To te materiały były jeszcze robione przez inżynierów, a nie przez księgowych.
To prawda.
Bo tu nic ci nie trzeszczy, tu można w to walić, jest wszystko w porządku.
To prawda.
Deska też jest fajnie skonstruowana, nic nie trzeszczy.
Można mieć zastrzeżenie jedynie do niektórych plastików, które są porysowane, bo one są gumowane i ten, i ten problem już znamy na przykład z B M W sześć albo tak, z innych Audi, dokładnie czy z B sześć, czy na przykład z niektórych Mercedesów, czy B M W, tak jak to moje sześćset pięćdziesiąt i.
Mhm. W B sześć był. Mhm. Tak.
Na...
W B sześć był taki problem od dwutysięcznego roku, bo tam była produkowana B sześć do dwa tysiące trzeciego. W czwartym właśnie zaczęli poprawiać te przyciski i już w B siedem zastosowali inną metodę wykonywania tych przycisków.
I co ciekawe, same przyciski, zobacz, są w bardzo przyzwoitym stanie, czyli ten element, który najczęściej dotykasz.
Dokładnie. I nie wycierają się.
I nie wycierają się. A tutaj cały ten plastik dookoła, zobaczcie, przeciągnę tylko paznokciem. Widzisz, co się dzieje? Bo to jest guma, która się po jakimś czasie zwulkanizowała.
Mhm.
I co wystarczy zrobić? Rozebrać boczek. I to wiem z własnego doświadczenia, bo sam to robiłem osobiście, a nie oddawałem do detailingu w B M W sześćset pięćdziesiąt i. Zdejmujesz to, wyciągasz sobie te klawisze, to sobie czyścisz na przykład nawet nie papierem ściernym, tylko na początku brake cleanerem. Ta guma schodzi, robisz to potem delikatnie, matowisz papierem ściernym i są specjalne lakiery, kosztują dwadzieścia złotych, pryskasz dwa, trzy razy ten cały element, najpierw podkładem oczywiście wygląda jak nówka sztuka, więc tego tak, w ogóle się tego nie boję.
Nówka sztuka. Dwie godziny roboty.
Najwięcej roboty to będzie ze zdjęciem boczku w taki sposób, żeby zachować wszystkie spinki, a jak nie zachowasz wszystkich spinek, to i tak sobie kupisz nowe. O, tu jest otwieranie bagażnika, tu otwieranie baku w takim ciekawym miejscu.
Mhm. Działa.
Tutaj wyłączasz czujniki w środku od przechylenia od alarmu. Ma pamięć, ma pamięć foteli, dokładnie.
Ale fotel ma pamięć fajne.
No i Bose, amerykański system. W B sześć był za dopłatą, a w B siedem już był w serii.
W serii.
To teraz posłuchajcie tego, bo to jest najpiękniejsza rzecz, absolutnie najpiękniejsza. Wiesz co, nawet, nawet jak on będzie miał dwieście sześćdziesiąt koni mechanicznych, to nie chodzi o to. Chodzi o to. No przepięknie gada. A teraz zobacz, jak to we wnętrzu brzmi. Patrz.
No, dawaj.
A czemu okno się nie domyka?
Nie działa, ale mogę ci moją usunąć.
Nie chcę twojej, chcę swoją dosunąć.
O, coś się chyba zepsuło.
Mechanizm tam w środku chodzi, a okno się nie opuszcza.
Tak, tak.
Więc i tak trzeba rozebrać drzwi. To bardzo dobrze, bo jak je rozbierzemy, to sobie akurat poprawię sobie boczek.
No akurat ten boczek poprawi.
Szibedach jest, jest. Działa? Działa.
Działa.
I cichuteńko, i sprawnie, i szybciutko. Bardzo dobrze, to nam się podoba.
I zajebiście, bo jest czarna pod sufit.
I uwaga, z otwartym daszkiem.
A jak pracuje, czujesz na poduszkach silnika.
Mhm.
Całe auto delikatnie prawa, lewa chodzi. Co ciekawe, o ile fotel jest w kiepskim stanie, to kierownica jest w bardzo niezłym, jak na swój przebieg, tych stu siedmiu tysięcy mil.
Tak.
Tutaj wszystko jest bardzo ładnie, zobacz, nie są powycierane te przyciski, jest grzanie zydli. Mamy wersję z automatem i to był sześciobiegowy Tiptronic Z F H P sześć, natomiast auto występowało też w manualu sześciobiegowym.
Tak, i w B siedem miałeś dopiero trójramienną kierownicę.
Mhm.
Bo w B sześć nie było.
A w B sześć była jeszcze czteroramienna, nie?
Tak.
Tak. No podstawowe jakieś tam przyciski, łopatki są już tutaj i w B sześć nie było łopatek, tylko z tego co pamiętam, to mieliśmy tutaj przyciski do Tiptroniku, czyli na kierownicy.
Nie było.
Z minusów to nam nie działa, czyli ekran, ale przynajmniej się odchyla i można załadować dwie karty.
No ale D V D jest.
Jest D V D, bo w B sześć było C D, a D V D się pojawiło właśnie w B siedem.
No.
No i o, patrz, zobacz, widzisz, jest Digital Roadmap North America, już wiadomo skąd jest samochód.
Audi, proszę bardzo.
No i częściowo zwrócił nam się jego zakup. Siwy, proszę bardzo, to twoje wynagrodzenie za <laughs> dzisiejsze nagrania. Na szczę-, to jest, poczekaj, czy to jest ćwierć, będziesz jak quarter dollar. To jest jak u Sknerusa McKwacza, twoja szczęśliwa ćwierć dolarówka. Dzięki niej zostaniesz milionerem. Nie dziękuj. I dużo tu tych ćwierć dolarówek.
No, może starczy na naprawę.
Zajebiście. Ale lubię, wiesz, to w amerykańskich samochodach, że zawsze je odbierasz i masz jaki trochę gratów, albo stare pornole, gazety w bagażniku, albo monety.
Jakieś gadżety. No. Tak.
Nie? A to potem można o, zamknąć albo tak, albo trzeba to nacisnąć raz jeszcze.
No.
Natomiast fajnie, że nic nie jest powycierane. Moim zdaniem to, że nie działa tutaj ekran, to jest kwestia taśmy i...
Może taśma. Tak.
O kurwa.
A, moja noga. No schowek jest rozwalony.
Było mówić. O kur...
Tu pękło, o Jezus.
Ale to teraz pękło, czy było pęknięte wcześniej?
Nie, to było pęknięte.
To jak ty to zamykałeś?
No normalnie.
A, czyli jak zamkniesz, to się trzyma, ale zajebiste.
<laughs> No bo tu się urwało.
Czyli to jest jak z drzwiami domu.
Pospawasz plastik i będzie gitara.
Nie, to jest tak jak z drzwiami w domu. Nie możesz po prostu... Są pewne drzwi zamknięte i jak są zamknięte, to jest dobrze i nie można za nie wchodzić.
O, zmieniareczka.
A jest w niej coś? Nie ma nic, bo są niepodświetlone.
Nie.
Tak, i wtedy tu załadować. Czyli jest zmiera-, zmieniareczka.
Tak.
Zresztą w schowku chyba nikt niczego nie trzymał.
To jest schowek teściowej, wiesz dlaczego?
Nie?
Bo trzeba, żeby zamknąć.
Fajne. Naprawdę mi się podoba.
Fajne.
To
Ale z-, mówię, nic nie trzeszczy, nic nie stuka.
jest porządnie po prostu zrobione.
No, dokładnie.
Podłokietnik. O, tu mamy jeszcze jakieś graty.
Tu do skręcania już później.
Tak, to chyba jest tam z tyłu powyciągane z tego, co jest rozwalone. Podłokiecie, podłokietnik jedzie w górę. Ręczny działa? Działa! O, jest tryb skrzyni sportowy również. No mnie się naprawdę podoba, nie było palone, nie czuć i nie widać po popielniczce, więc ktoś o to dbał.
Nie.
E S P, proszę bardzo, wszystko, wszystko jest na swoim miejscu w tym samochodzie. Naprawdę, poza niuansami.
Ale fotel bardzo wygodny.
Zrobić schowek, zrobić te boczne drzwi, zrobić otwieranie szyby.
Porobić fotele.
Oczywiście mechanicznie też będziemy musieli do niego zajrzeć. Światełko jest, jest. Tak otworzyliśmy, a się zamknie.
U mnie też. U mnie się, o, świeci.
Zamknie się, patrz pan. Nawet nie tylko się otwiera, ale nawet się zamyka, ale mamy szczęście.
Dzięki, Darek.
I w górę, o, i się uchyla. Natomiast to kółko się nie trzyma tak zbyt pewnie, trochę lata. No tam trzeba będzie troszeczkę pogrzebać i zobaczyć. Albo po prostu to, albo po prostu jak ze schowkiem.
No ale jak na te lata, to przecież kurde.
Zamknąć, nie używać i zapomnieć.
<laughs>
Pierwsza rzecz. I z ciekawości, jak go mechanicznie zrobimy, jak wyczyścimy przepustnicę, jak wszystko będzie tutaj dopieszczone, to tym akurat egzemplarzem pojedziemy na hamownię zobaczyć, czy trzyma moc.
Mhm.
Bo dźwięk to nie wszystko.
Okej. Okay. Rób tak jeszcze, ja pójdę poszukać motoru może. <laughs>
A po co ci motor?
No bo jak go tak, wiesz, będziesz pałował, to...
No, na, na drive przynajmniej nie pałuję, bo dwa Mercedesy byłyby stratne.
Mhm.
Jak wiadomo, ta buda występowała też w wersji R S cztery z tym samym silnikiem, też nie miał doładowania, ale był odpowiednio przebudowany i generował chyba czterysta dwadzieścia koni, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak. Dokładnie tak.
Natomiast już S cztery różniła się od A cztery między innymi zawieszeniem i na przykład tarczami hamulcowymi, bo z przodu to już było trzysta czterdzieści pięć, z tyłu trzysta, trzysta równe, natomiast jednotłoczkowe były i z przodu, i z tyłu. Tutaj tarcze jeszcze trochę ich zostało, natomiast definitywnie do wymiany nadają się felgi, koła.
Koła.
Koła. Wyglądają paskudnie. Ktoś założył jakieś Androsy Continental Radial Tubeless i one są w rozmiarze osiemnaście, dziewiętnaście, tak jak patrzę, osiemnastki. W serii rzeczywiście też były osiemnastki, ale takie ładne, siedmioramienne, więc będziemy polo-, po-, polowali na te oryginalne, które były kute w B siedem, w B sześć jeszcze nie, ale też aluminiowe.
Mhm.
Natomiast no, zdecydowanie też nadadzą mu takiego oryginalnego charakteru i wyglądu. Wysyłałeś mi też te, e, ogłoszenia tylnych lamp, takich aftermarketowych, czyli już z LEDami, takie ciemniejsze.
No. No.
Natomiast ja chciałbym ten samochód zachować w oryginale, czyli nawet jak będziemy, czyli nie tylko wymienimy felgi, postaramy się też, żeby to wnętrze doprowadzić do ładu, żeby ono wyglądało też tak jak teraz w oryginale, czyli szary środeczek, czarne boczki.
Proszę bardzo. Mhm.
Tylko posprawdzamy, czy istnieje szansa, żeby kupić takie fotele faktycznie, bo to są eski.
Może będzie taniej.
Może będzie taniej, a jak nie, to je obszyjemy na nowo, tak żeby ładnie to wyglądało.
Bo metr Alcantary kosztuje tysiąc złotych.
I tylne lampy też, Dawid, będą oryginalne. Co kosztuje tysiąc tysięcy złotych?
Dobrze. tysiąc złotych kosztuje metr Alcantary.
Co ty gadasz? Chyba prawdziwego zamszu.
Nie, Alcantary.
Alkantary to niekoniecznie. Naprawdę?
Tak.
Metr? A tu ze dwa metry są.
Oczywiście.
A gdzie obszycie, a gdzie reszta?
No.
To jednak fotele zostają takie, jak są.
Ale jeszcze wiesz, co mi się kojarzy z tym samochodem?
Nie wiem.
Bardzo. W takim samym kolorze. W, właśnie w taki egzemplarz jak tu jest i ty.
No.
Był kiedyś taki film Hitman. I on właśnie jeździł tam takim samochodem.
Jeździł taką furą.
Tak. I też był łysy.
No i nawet kolor miał ten sam.
I był łysy. Czyli już nie Jason Statham, tylko Hitman.
<laughs> Tak.
Nie łysy z Brazzers, tylko Hitman od dzisiaj.
Hitman.
No i ta satynka zawsze mi się podobała w eskach. I jeszcze korespondująca ładnie z tylnymi rurami wdechowymi.
Fajne.
Uważam, że fajny zakup. Tanio nie wyjdzie ten egzemplarz, bo już na wstępie sporo zapłaciliśmy, natomiast uważam, że auto jest rarytasem z tego względu, że ma V osiem pod maską, jedyne S cztery, które tą V osiem miało, było krótko produkowane.
Fajne. Ale ich nie ma dużo.
Owszem, nie jest R S cztery, ale R S cztery oznacza większe koszty eksploatacji, jeszcze większe nakłady na to, żeby ją doprowadzić do ładu, a to jest fajny, złoty środek.
Mhm. Ja pamiętam naszą rozmowę, jak kupowaliśmy ten samochód. Wiesz, jaka to była rozmowa?
No. No.
Jak pisałem do ciebie właśnie, czy może byśmy coś takiego kupili. Może nie do końca się to kali. A ty odpowiedziałeś tak. Dolto, kupmy ten samochód. Nie zawsze musi się wszystko kalić. Ważne, żeby trochę tej motoryzacji uratować.
Co robić? Kalić?
Tak.
Co to znaczy kalić?
No,
We Włoszczowie tak mówicie?
tak.
Zgadzać, w sensie nie wszystko musi mieć rachunek finansowy taki.
Zgadzać, tak, że, że cena musi, dokładnie.
Tak, i dokładnie tak podeszliśmy.
Że kupmy to też trochę sercem, a nie tylko rozumem.
Tak, tak, zdecydowanie ten samochód kupowaliśmy sercem.
Tak powiedziałeś. Tak.
To bez dwóch zdań i po tym jak tego posłuchałem, to już teraz kupuję go nie tylko sercem, ale i uszami.
I było warto.
Dlatego bardzo dziękuję.
Dziękuję.
On znalazł, ja kupiłem. I zobaczymy, jak dalej potoczą się jego losy.
Wszyscy zadowoleni.